Szanowna Pani Dyrektor, drogie grono pedagogiczne, szanowni uczniowie. Życie w czasach pandemii jest zupełnie inne niż to, do którego zdążyliśmy przywyknąć. Spotykamy wiele ograniczeń, nie możemy w pełni realizować swoich pasji i zamierzeń. Obawiamy się o swoje zdrowie, jak również zdrowie naszych najbliższych. Wszyscy zadajemy sobie pytanie, kiedy ten czas, czas pandemii się zakończy. Ten nietypowy, nieznany dotąd stan rzeczy wpłynął w ogromnym stopniu również na życie i obowiązki nauczycieli, jak również na Was, drodzy uczniowie. Z okazji zakończenia roku szkolnego niech będzie mi wolno złożyć serdeczne podziękowania, jak również życzenia. Niech będzie mi wolno na początek serdecznie podziękować dyrekcji, gronu pedagogicznemu. Dziękuję Wam za Wasze zaangażowanie, za Waszą codzienną pracę na rzecz mieszkańców powiatu będzińskiego. Udowodniliście, że w tym trudnym czasie, w tym czasie pandemii, przekazaliście tą wiedzę naszym uczniom, którą będą mogli wykorzystać podczas egzaminu dojrzałości. I za to Wam serdecznie dziękuję. A Wam, drodzy uczniowie, chciałbym złożyć życzenia. Życzę Wam powodzenia na maturze, dalszego rozwijania swoich pasji i umiejętności. A wszystkim Państwu chciałbym życzyć zdrowia, bo w tym trudnym okresie właśnie zdrowie jest najważniejsze. Dziękuję bardzo.